Wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz? I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego wierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, często nie zdajemy sobie sprawy, jak wielkim darem jest wzrok. Przyzwyczailiśmy się, że go posiadamy. Rano po przebudzeniu otwieramy oczy i tysiące wrażeń dociera do nas przez pośrednictwo tego najważniejszego zmysłu. Aby uświadomić sobie, jaki on jest ważny, musielibyśmy zapytać niewidomego, w jaki sposób radzi sobie z różnymi sytuacjami codzienności. To, co zdrowemu zajmuje tylko chwilę, takiej osobie zabiera kilka, kilkanaście minut. Polskie Radio przedstawiało swego czasu reportaż o młodej kobiecie, która nagle utraciła wzrok. Opowiadała, jak radykalnie zmieniło się jej życie. Musiała porzucić dotychczasowy zawód. Przed chorobą była protetykiem. Sporo czasu zajęła jej nauka obsługi komputera ze specjalnym urządzeniem dla niewidomych, nie mówiąc o podstawowych umiejętnościach czytania alfabetem Braille'a, poruszania się po ulicy czy przygotowania posiłku. Dzieci, które rodzą się niewidome, muszą nauczyć się tego wszystkiego, nie posiadając nawet wyobrażenia poszczególnych przedmiotów. W dzisiejszej Ewangelii Jezus uzdrawia niewidomego od urodzenia. Był to wielki cud. Możemy wyobrazić sobie bogactwo nowych wrażeń, które zaczął odbierać ten człowiek. Światło, kształt, barwy czy ruch. Chrystus dokonuje również takich znaków dzisiaj. Przez, słyszymy, że przez wstawiennictwo wielu świętych ludzie odzyskują zdrowie, wzrok. I tak właśnie było przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio. Pewna dziewczynka, która nawet nie posiadała źrenic, odzyskała wzrok. Niemożliwe z medycznego, ale nie z Bożego punktu widzenia. Takie cuda dokonują się, aby umocnić, a czasami wzbudzić wiarę.
Tak również było w życiu tego ewangelicznego ślepca. Oprócz wzroku otrzymał od Jezusa jeszcze cenniejszy dar, dar wiary. Oczy tego człowieka zaczęły dostrzegać światło dnia. Jego dusza zaczęła żyć światłem wiary. Czytając tę Ewangelię, możemy zauważyć, że ta wiara w życiu tego człowieka rodziła się w trzech etapach. Kiedy faryzeusze pytali go o uzdrowienie, rzekł: człowiek zwany Jezusem uczynił błoto, pomazał moje oczy. Jezus jest więc dla niego jakimś człowiekiem wyjątkowym, gdyż czyni cuda, ale bliżej nieznanym. Wielu dzisiaj zatrzymuje się na takim poziomie. Wierzą, że Jezus człowiek żył na świecie. Temu trudno zaprzeczyć, że miał moc uzdrawiania i pozostawił po sobie nieco mądrych słów zapisanych przez jego uczniów. Człowiek z dzisiejszej Ewangelii nie zatrzymał się na tym poziomie. Przysłuchując się rozmowie faryzeuszów, uświadomił sobie, że zwykły człowiek nie posiadałby takiej mocy, jaką miał Jezus. Ona musiała pochodzić od Boga. Dlatego uzdrowiony świadczy o tym, mówiąc: to jest prorok. Wreszcie dochodzi do spotkania uzdrowionego ze Zbawicielem twarzą w twarz. Zauważamy, że za pierwszym razem niewidomy nie zobaczył Jezusa, lecz tylko Go usłyszał. Teraz może w pełni poznać tego, który przywrócił mu wzrok. To spotkanie prowadzi do wiary. Wierzę, Panie, wykrzykuje ów człowiek i oddaje pokłon Zbawcy. Aby prawdziwie być chrześcijaninem, trzeba spotkać Chrystusa. Takie spotkanie przemienia serce, sprawia cud widzenia własnego wnętrza, umiejętność stanienia, stanięcia w prawdzie przed sobą i Bogiem. Otwiera również oczy na potrzeby drugiego człowieka. Moglibyśmy się pocieszać, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Przychodzimy na Eucharystię, spotykamy bardzo często Chrystusa w Komunii Świętej, ale zapytajmy jednak, czy to spotkanie przemienia nasze serce, nasze życie, czy daje nam radość i pogłębia naszą wiarę. Faryzeusze także spotykali Jezusa, ale ich serca pozostawały ślepe i pyszne.
Jeśli przychodzę na mszę świętą smutny i wychodzę smutny, jeśli wciąż tkwię w tych samych grzechach, a Eucharystia jest jedynie przykrym obowiązkiem, potrzebuję cudu prawdziwego spotkania z Chrystusem. Jako wspólnota prośmy, aby wszyscy mogli odczuć radość tego wyjątkowego spotkania, które daje pokój serca, uzdrowienie ciała i ducha, wyzwolenie z niewoli zła. Ten cud niech pogłębi naszą wiarę. Wybitny pisarz i teolog pierwszych wieków chrześcijaństwa Orygenes w jednej ze swych homilii apelował do każdego ze słuchaczy, abyś nigdy nie chodził w mroku i aby dzień ostateczny nie zaskoczył cię wśród ciemności, żeby w twoje wnętrze nie wślizgnęła się noc i mgła, lecz byś zawsze przebywał w blasku mądrości, zawsze miał w sobie dzień wiary i zawsze był w posiadaniu światła i miłości oraz pokoju. Niech spotkanie z Chrystusem Eucharystycznym przyniesie takie owoce także w naszym życiu. Amen.